Elowina, to ja, Spike i Sen Misio i Leon i Krasnoludek. Elowina!
Erowina, to ja, Sen Misio. Dajcie łapki w górę dla Bonnie GG i dla Bambi Gaming. Dajcie łapki w górę i suba, bo my lecimy po 40 subskrypcji, bo będzie specjał. Bo będzie specjał na 40 subskrypcji. Tak, tak.
Na kanale Bonnie GG, prawda? Jasne, lecimy do oglądania. Co ty tutaj robisz? Pem!
Pam!
Ałacz! Paweł, pomóż!
Pam, pam, pam! Pam, pam, pam! Pam, pam, pam!
Ała, nie dam rady! Wojtek! Nie!
Pa! Aja! Aja! Silny się zrobiłem na ciebie! A ja! Pam!
Ała! O nie!
A ja! Pam!
Błażej! Chyba coś tam widać.
Co?
O nie! Boni! Paweł! Paweł!
Już nie żyjemy! Co się wam stało? Co się wam stało?
Boli nas, bo boli nas!
Boli!
Ała! Dobra, ała!
Bo karetkę trzeba!
Dzwoń, bo...
Tynk, tynk! Halo? Karetka! Potrzebujemy pana! Zaraz przyjdziemy! Tynk! I karetka jedzie.
Dobra, dobra, ała! Dobra, ała!
Ała! Dobra, Paweł.
Dobra, ała, ała.
O, chodź tutaj, chodźcie.
Błażej, Błażej, daj mi szybko syrop, ała.
Dobra, już zrobię. Daję ci.
Ach, dobra, dzięki, już dobrze się czuję. Paweł źle się czuje.
Dobra.
Zabieramy go do lekarza.
No to już zaraz przyjadą, przyjadą. No przyjadą.
O Jezus! O, siema Piotrek, szybko pomagaj, bo źle się czuję.
Okej. Trzeba go uleczyć.
Szybko, ratujcie, to jest mój brat!
Szybciej, szybciej!
Bo to mój brat! Ratujcie go!
No właśnie, Aleksander, szybciej, Piotrek. Dobra, już. Już go ożrony. Wstawaj.
Jezu, żyjesz?
Żyję.
No Jezus! No i kto jeszcze wrogiem jest waszego miasta Pluszakowa?
Laleczka Czaki i Laleczka Czaki. Wcześniej był Stefek i Wojtek.
Ja nie wierzę. Musimy coś zrobić. Musimy Krzysia wyzwać, żeby ekipę swoją wezwał. Prawda, Aleksander?
Tak, tak. Tak, prawda.
Ja... O! Dzięki za pomoc, Pieczarka Piotrek. Prawda, Irek?
Tak, prawda. Ale Boni, musisz powiedzieć, musimy iść do Krzysia, żeby dowiedział się kto, jak się wziął tutaj Stefan. To dobre pytanie. Jak się stąd wziął?
Ja nie wiem, bo Kostek też tego nie wie.
Ja też nie wiem.
Ała, ała moja noga, ała. Dobra, trochę mi pobolało. Irek, dobra, jedziemy?
Tak, jedziemy, jedziemy.
Dobra, chodźmy lepiej.
Ja.
Chodź.
Dobra, chodźmy.
Dobra, Stefan, o, już Bartosz idzie. No i co?
No Bartosz idzie.
Łapałeś?
Tak, złapałem Sandrę.
Puśćcie mnie, puśćcie!
Nie puścimy! Ha, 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 ha. Tak, jasne.
Sabina!
Nikt cię tutaj nie uratuje. Ha, ha, ha.
Dobra.
Eryk! Wraz z Erykiem idziemy na polowanie. To bardzo cię szczęście, że na polowanie. Eryk, chodź! Eryk ma resztę. To fajnie. Ha, ha, ha. Sandra, siedź! Sandra, siedź! Cicho! Tak! Nie puszczę cię! Ja, ta, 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 ta.
Ała!
Dora, zaszczyt! Do laboratorium! Ta! Skończy jak Stefek! Ha, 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 ha.
Dobra. Stefek nie chciał ze mną iść, to idziemy nim. <laughs> Dobra, Stefan, no i co? No i trzeba coś dla Sandry zrobić jeszcze.
Tak, trzeba! O, Eryk idzie łapać z pluszakami. Idę, idę.
O, elegancko. Właśnie zatrój Sandrę.
Jasne, zatruję. A ja ps. I zrobimy tak jak z Dominiką. I zrobimy tak jak z Dominiką. Ha, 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 ha.
Zrobimy to!
Bartosz, idziemy.
Tak?
Bartosz, ja idę po resztę pluszaków. Skończymy z tą Warszawą. Jak nigdy. Ha, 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 ha.
Dokładnie! Idziemy właśnie!
Idziemy. Ja. Dobra, tymczasem u...
Tymczasem, u Krzysia, tymczasem Bonnie przyszedł do Krzysia. Krzysiu, mamy problem, mamy problem.
Jaki problem?
Do nas jakiś Stefan u nas się pojawił. Prawda, Marek? Musimy coś z tym zrobić.
Prawda, prawda. Trzeba coś zrobić.
No dobra, no i opowiedz Błażej o tym, opowiedz.
Dobra. Stefan taki jest jakiś dziwny bardzo, co nam zawsze nam psuje plany, ale kto to jest Krzysiu? Mogę powiedzieć. To jest taki lis o takiej gry, o takiej gry do broni. Ty świetnie wiesz o tym. Jasne, wiem wszystkim, wiem o tym. Dobra, ja powiem Bonnie. Tak.
No dobra, no to pow.
Chodzi o taki Angry, to nie Angry Beast, ani od Napa, tylko jakiś taki niebieski lis, co pochodzi od jakiegoś dziwnego wymiaru.
Prawda, to jest prawda, Krzysiu. Musimy coś z tym zrobić, prawda? Sylwek, tak, musimy coś z tym zrobić. Prawda, Wojan?
Prawda, prawda.
No dobra, co musimy zrobić?
No właśnie, co musimy zrobić? Ja nie wiem, Marek.
No to musimy coś zrobić. Uwaga, no musimy coś zrobić. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, prawda, Sen Misio?
Tak, dajcie łapki w górę i suba, a będziemy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Ta, pa pa, pa pa, i zapraszamy do subskrybowania kanału Bonnie G i Bambik Gaming. Lecimy na kolejnym odcinku, pa pa!